Cześć, mam na imię Radek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać nowy odkurzacz domowy akumulatorowy marki Greenworks. Zapraszam. Model tego odkurzacza oznaczony jest symbolem GD24SVK4D. Odkurzacz wyposażony jest w silnik bezszczotkowy o mocy 500 W, a zasilany jest akumulatorem Greenworks 24 V 4 Ah. Odkurzacz jest lekki, poręczny, wygodny, mobilny. Za chwilkę będziemy pokazywać więcej szczegółów. Dodam, że wraz z akumulatorem waży niecałe 3 kg, więc może być użytkowany również przez drobniejsze osoby. Odkurzacz ten występuje w bardzo bogatej wersji wyposażenia, włącznie z stojakiem, który jest również stacją ładującą. W tej wersji odkurzacz dostarczany jest na podstawie, do której możemy przymocować wszystkie akcesoria z kompletu. Wszystkie te uchwyty na akcesoria możemy zamontować sobie w dowolnym miejscu, wyżej, niżej, prawo, lewo, jak komu wygodniej. Warto zwrócić uwagę na stację ładującą tego odkurzacza. Mianowicie, odkurzacz ładuje się zawsze po odstawieniu. To jest jedna sprawa. Natomiast możemy również sam akumulator ładować osobno w ten sposób. Sama stacja ładująca jest dodatkowo wyposażona w trzy porty, dwa porty USB-C i jedno USB zwykłe. Co jest ciekawe, w samym akumulatorze również znajduje się port ładowania USB-C, więc może być to fajny powerbank dla naszego telefonu czy laptopa. Odkurzacz jest wyposażony w trzy tryby pracy, różnią się siłą zasysania. Według naszych pomiarów firmowym wakuometrem w trybie max, czyli w tym najwyższym trybie pracy, siła zasysania jest w granicach 250 milibarów, czy tam 25 kPa, co jest bardzo dobrym wynikiem i jest to, nie wiem, taka dosyć wysoka średnia, jeżeli chodzi o nawet odkurzacze budowlane. W trybie normal, czyli w trybie standardowym, środkowym, jest to prawie 200 milibarów. Jest to wystarczająca siła, żeby posprzątać nasze mieszkanie. Jest też tryb Eco, gdzie ten czas pracy jest najdłuższy i ta siła ssania jest dopasowana do mniej zabrudzonych powierzchni. Interesuje Was pewnie czas pracy na w pełni naładowanym akumulatorze, co jest to szalenie istotne. Więc tak, w trybie max, czyli w trybie najwyższej siły ssania, jest to 11 minut pracy ciągłej. W trybie normalnym jest to 20 minut i w trybie Eco aż 40 minut pracy. Przyjrzyjmy się teraz akcesoriom w zestawie, konkretnie ssawką. Ssawa główna, szeroka, turboszczotka z własnym zasilaniem. Co to oznacza z własnym zasilaniem? Czyli ten wałek, który mamy tutaj w środku wewnątrz, napędzany jest osobnym silniczkiem zamontowanym w tej części, więc nie mamy straty siły ssania, więc nie tracimy powietrza, żeby nam napędzało ten wałek. W zestawie jest druga turboszczotka z innym rodzajem wałka do delikatnych powierzchni, na przykład welurowej kanapy. Warto wspomnieć, że obie te turboszczotki wyposażone są w podświetlenie LEDowe. Mamy kolejną turboszczotkę z własnym silnikiem do prac precyzyjnych. Mamy dyszę szczelinową. Mamy ssawkę tapicerską skośną z takim troszeczkę twardszym włosiem. I mamy również taką ssawkę tapicerską drugą, troszeczkę z bardziej miękkim włosiem. I tutaj jest ciekawostka, można to włosie zsunąć i mamy twardą końcówkę do bardzo uporczywego brudu, na przykład wyciąganie gdzieś z dywanu jakichś ciężkich elementów. Odkurzacz jest bardzo mobilny, można nim fajnie manewrować. Można również wjechać nim dosyć nisko, gdzieś tam pod łóżko. Po wypięciu rury ssącej mamy też funkcję odkurzacza ręcznego do prac w mniejszych pomieszczeniach, nie wiem, w samochodzie, do sprzątania mebli czy parapetów. Czyszczenie zbiornika, nic prostszego. Dwa przyciski, odkurzacz może dalej pracować. Odkurzacz wyposażony jest w filtr HEPA H13, co oznacza, że zatrzymuje niebezpieczne dla zdrowia roztocza czy bakterie. Czyszczenie samego filtra jest też dosyć łatwe. Wystarczy zdemontować pojemnik. Mamy filtr osłonięty siatką. Sitko można umyć, wytrzepać filterek i pracować dalej. Sam akumulator Jak już wspomniałem, port USB-C do ładowania laptopa czy telefonu ma również wskaźnik procentowy naładowania. Akumulator 24V, który jest w zestawie z odkurzaczem, jest kompatybilny również z innymi narzędziami Greenworks. Czy są to narzędzia ogrodowe, czy są to elektronarzędzia, jest to jedna gama i możemy sobie te akumulatory stosować zamiennie. Muszę przyznać, że po testach jestem bardzo mile zaskoczony wydajnością i funkcjonalnością, jaką niesie ten odkurzacz. Dodatkową zaletą jest jego design. Można go postawić właściwie w każdym pomieszczeniu, a porty ładowania mogą posłużyć nam dodatkowo za stację ładowania do telefonów czy powerbanka gdzieś tam w pobliżu. Subskrybujcie nasz kanał, żeby być zawsze na bieżąco.